Hej, hej! Dzisiaj przetestuję z Wami Dysona na moich włosach, jak on prostuje moje włosy. Zaznaczam, że ja już go mam od ponad roku, jestem z niego zadowolona, ale zobaczycie, na prośbę moich koleżanek i nie tylko, może ktoś skorzysta jeszcze, jak Dysonem prostuję moje włosy. One są teraz po umyciu, będę je prostowała na mokro. Spinkę zapinam. O, i zaczynam od tej strony. Czemu ona nie działa? O, dobra, działa. Ustawione na 140 i po prostu bierzemy pasemko i delikatnie w ten sposób to robimy. I one potem takie pozostaną fajne. Można olejkiem je zolejkować końcówki na mokro. Ja czasami robię na mokro, czasami na sucho, ale teraz zrobię na sucho, bo zapomniałam na mokro. O. I teraz odwracamy tutaj tą stronę. Kolejna warstwa moich włosów. O, i suszymy. Ja to robię w ten sposób, bo ja nie mam nigdy czasu, żeby tak się bawić dłużej. Oczywiście to można wyprostować też zwykłą prostownicą, ale to tak, trzeba wysuszyć włosy, później na nowo prostować. I dwa razy obciążone są te włosy tą temperaturą. Moim zdaniem Dyson jest bardzo fajny, bo suszy i od razu prostuje. Przeczeszę te włoski i one wyglądają tak. I dodam, że one są nie naoliwkowane jeszcze. Mam taką fajną oliwkę, zaraz je naoliwkuję i pokażę Wam efekt już taki końcowy. Oliwka. Ale tak naprawdę tylko tak powiem Wam na te końcóweczki, bo potem włosy się szybko przetłuszczają. O, no i to będzie fajnie. O, końcóweczki. Efekt końcowy jest taki. Włosy są fajnie wyprostowane. Ja tak ogólnie to polecam bardzo. Ja lubię Dysona.